Grupa Polmlek to dziś jeden z największych producentów mleczarskich w Polsce. Jakie były najważniejsze momenty na drodze do sukcesu firmy i które decyzje okazały się kluczowe?
Które decyzje były najbardziej trafne dla naszej grupy, to ciężko powiedzieć. Mieliśmy około 30 przejęć, w tej chwili mamy 14 zakładów produkcyjnych. Każde jedne zbliżało nas do celu, który teraz widzimy, czyli praktycznie największa mleczarnia w Polsce. Chciałbym powiedzieć, że największym według mnie takim kamieniem milowym było przejęcie największego naszego zakładu w Lidzbarku Warmińskim, w którym najwięcej inwestujemy, gdzie przerabiamy 3 miliony litrów płynu dziennie, więc ogromne ilości. Ale teraz chyba następuje taki kamień milowy jeszcze jeden, gdzie inwestujemy w nasze zakłady, w rozwijanie ich wewnętrznie. Przejęcia już nie są naszym core biznesem, a rozwijanie się wewnątrz spółki i nowe inwestycje w nowe technologie.
Jakie kierunki rozwoju widzą panowie, widzi pan dla Polmleku w kontekście eksportu polskich produktów mlecznych na rynki międzynarodowe?
Przede wszystkim są to proszki wyspecjalizowane jakościowo pod konkretne rynki, pod potrzeby klientów. Są to produkty przede wszystkim białkowe, bo w tą stronę idzie świat, są niedobory białka, a my możemy bez problemu próbować je uzupełnić. Nie tylko w Polsce, w Europie, ale i na całym świecie. Więc przede wszystkim produkty białkowe, proszkowe, wyspecjalizowane, także zastosowania farmaceutyczne, takie jak laktoferyna, która ma wiele zastosowań właśnie farmakologicznych albo i kosmetycznych. Są możliwości ogromne, ale też eksport produktów typu sery, typu sery topione. W mleku naprawdę można wiele robić.
Który rynek zbytu jest taki najbardziej chłonny?
Miłosz,
Jaki kraj?
jaki kraj jest najbardziej chłonny? Bym powiedział, że może kontynent. Afryka najszybciej się rozwija w tej chwili. Wcześniej to była Azja, która naprawdę potrzebowała produktów nabiałowych. Tam troszkę rozwój własnej produkcji mlecznej się rozwija, w szczególności w Chinach to można zauważyć. Nasze przejęcie w Maroko nie było też bezcelowe. Staraliśmy się zdominować, może nie zdominować, zdobyć ten rynek, a jak łatwiej zdobyć ten rynek, jak przez zaistnienie tam.
Jakie wyzwania związane ze zrównoważonym rozwojem oraz ekologią stoją przed branżą mleczarską według pana?
Jest to ogromne wyzwanie. Przede wszystkim nadal brak wiedzy w tym temacie, brak wyspecjalizowanych firm, które by nas poprowadziły za przysłowiową rączkę, ale nie boimy się tych wyzwań. My w mleku akurat potrafimy efektywnie wykorzystać źródła ciepła, odzyskać te ciepło, wytwarzamy własny prąd. Niektóre zakłady mają potencjał na bycie samowystarczalnym, więc naszej części się nie boimy, bardziej będzie potrzebna pomoc w pomocy naszym rolnikom w obliczeniu na przykład śladu węglowego i żeby oni tam redukowali, ale to przed nami wszystko.